2013 na E3 EA zaprezentowało coś, co było wręcz niemożliwe. Z grywalnej mobilnej giereczki na telefon zaprezentowali strzelankę z tego samego uniwersum, która nie dość, że wyglądała świetnie, to widać było, że będzie bardzo grywalna. No tak, a jest teraz 2020, a EA wydał już 3 gry z tego uniwersum, a nadal pierwsza część pozostaje tą najlepszą. Dlaczego? Co EA robi źle w nowszych produkcjach? O tym w dzisiejszym odcinku. Pierwsza część nie była czymś magicznym. Z pozoru miała to być gra kierowana do fanów Plants vs Zombies, więc nie ma co porównywać GW do Overwatcha czy Paladins, to w ogóle inny rodzaj strzelanki. Gra posiada wiele trybów multi, ale gracze głównie grali w tryb Capture the Flag, tak zwane ogrody i grobowce. Inne tryby były takie se, a ogrody i grobowce bardzo wyłaniały się z cienia innych. Tryb Garden Ops był spoko, ale coś mi jednak brakuje. Postaci w GW było mało. Nie chodzi o to, że to jest wada, ale wręcz bym powiedział, że zaleta. To jest coś, przez co uwielbiam tą grę. Zrównoważone drużyny. Chodzi mi o to, że w tej części, jeśli w drużynie roślin znajduje się healer albo tank, to w drużynie zombie również. Zapamiętajcie to, wrócę do tego później. Mapy moim zdaniem w tej części też są najlepsze. Do tego też wrócę później. Rzeczy, które sprawiają, że Garden Warfare jest wyjątkowe, to po pierwsze, nie ma mikropłatności, znaczy są, ale nie wymuszane. Wytłumaczę wam to tak. W grze podczas rozgrywki zdobywamy coiny, za które można kupić paczki, w których są naklejki na przykład z postaciami. Zdobywamy 5 naklejek z tą samą postacią i ją zdobywamy. Jedyna mikropłatność jest taka, że możemy samemu dokupić więcej monet. Po drugie, wiecie jak są te skiny w CS-ie, na przykład macie pomarańczowy pistolet, ale jedyne co wam zmienia to wygląd. Teoretycznie w GW też są takie skiny, ale są ich dwa rodzaje. Pierwszy to oczywiście skin, przez który na przykład ze złego groszka macie plazmowego czy ogniowego, który faktycznie ma te plazmowe ogniowe strzały. Drugi rodzaj to standardowe zmiany w wyglądzie. Gra otrzymała tak ciepłe oceny na poziomie 8 na 10, że od razu EA wiedziało, co robić. Nie była to gra wspaniała, ale nie była zła. Była ona dobra.
Już rok po premierze jedynki na E3 w 2015 EA zaprezentowało drugą część. Pomimo i tak samo dobrej ocenie produkcja okazała się taka sobie. Pamiętacie zrównoważone drużyny? Zapomnijcie o tym. Nowo dodane postacie absolutnie się z tego nie wywiązały. Dostaliśmy po stronie roślin cytryna, róże oraz kukurydza, a po stronie zombie dostaliśmy pirata, supermózga oraz impa. Przepraszam bardzo, ale gdzie tu jest równowaga? Jak ktoś jeszcze nie rozumie, to wytłumaczam. Groszek jest odpowiedzią na Foot Soldiera, Słonecznik na naukowca, Chomper na All-Stara, a kaktus na inżyniera. Każdy z wymienionych wyżej bohaterów ma podobne do siebie zdolności. Chodzi o to, gdyby przerobić groszka na zombie, to by wyszedł żołnierz. W drugiej części Imp jest odpowiedzią na cytryna, kapitan na różę, a supermózg na kukurydza. Przepraszam bardzo, ale co? Mógłbym zrozumieć, że kapitan jest odpowiedzią na kukurydza, bo są takimi powiedzmy snajperami, ale róża no w tej części nie ma zrównoważonych postaci. Następna rzecz, mapy. Oj, mapy. Mapy w dwójce moim zdaniem są przekombinowane oraz zrobione na siłę. W pierwszej części mapy były ładne oraz miały sens. Rośliny i zombie, czyli powinny być mapy z miastami pokryte trawą oraz cmentarzyska, takie cmentarne ruiny, a nie jakieś podróże w czasie czy kosmos, w którym i tak się nie da grać. Coś nowego w tej części to podwórkowe pole walki, które jest niby spoko, bo można grać na nim z przyjaciółmi, ale nic poza tym. A nie są te wkurzające małe gobliny, które nic nie wnoszą do gry. Czemu oni jeszcze nie wywalili? Oczekiwałem po wprowadzeniu tej mapy, tego podwórkowego pola walki, jakichś dużych fabularnych misji, a dostaliśmy takie małe misyjki typu idź, zabij, wróć, jak w Mafii 3 oczywiście. Zawsze tak samo. Tryby rozgrywki w multi zostały takie same, lecz z pewnymi zmianami. Tryb Garden Ops oraz Ogrody i Grobowce dostały taki edycję zombie, wersję zombie. To znaczy, że w Garden Ops oraz Ogrodach i Grobowcach obrania się nagrobka jako zombie, że jest taka możliwość. Na początku myślałem, że to będzie świetne i faktycznie było, tylko zastanówcie się nad bardzo ważną rzeczą. To jest Plants vs Zombies, a nie Zombies vs Plants. Takie posunięcie jest ciekawe, bo fajnie zmieni zasady gry, ale to zupełnie wypacza zasadę Plants vs Zombies. Jednakże to była wciąż wciągająca strzelanka z małymi minusami jak jedynka. Wszystkie najważniejsze aspekty z jedynki zostały, czyli paczki oraz skiny postaci, które faktycznie zmieniają postać, a nie tylko wygląd.
Dwójka zawierała nowe mapy, postacie oraz lobby, ale równie dobrze mogli to dodać do pierwszej części jako DLC. Więc ostatecznie gra dostała jakieś parę punktów więcej niż poprzednia część. Gra zarobiła znacznie mniej niż jedynka, na przykład z braku dużej rewolucji, bo zazwyczaj jak jakaś firma chce dodać do swojej strzelanki nowe postacie, to nie robi drugiej części, tylko daje ich do na przykład DLC, ale to nie powstrzymało jej przed zrobieniem kolejnej części. Trzecia część to już w ogóle oderwanie od rzeczywistości. EA już w ogóle poszło na kasę. W tym przypadku nie będę mówił o zrównoważonych postaciach czy dziwnych mapach. Nie, są o wiele gorsze problemy. Tak. Gra nie posiada już podtytułu Garden Warfare. To jest akurat ogromny plus dla tej produkcji, bo ta gra naprawdę nie ma wiele wspólnego z GW. Po pierwsze, gra nie posiada tego, czego gracze w GW pokochali, czyli paczki z naklejkami oraz skiny postaci, które faktycznie coś robiły, a dostaliśmy jakiś automat, który losuje nam jakieś śmieci. To za bezsens. A skiny dla postaci, które zmieniały naszego groszka na przykład w ogniowego, zniknęły. Pozostały tylko suche skiny oraz jakieś punkty doświadczenia, które i tak nic nie dawały, a te suche skiny zmieniały tylko wygląd. Niestety muszę wspomnieć o postaciach, bo jak powiedziałem wcześniej, nie dość, że nie są już one zrównoważone, jak zresztą w drugiej części, to jest ich już po prostu za dużo. Oraz widzieliście ich wygląd? Przepraszam, ale co to jest? Jedynie kto tu wygląda normalnie, to Chomper oraz Słonecznik. Reszta postaci zrobiła się tak szpetna, co to jest? Że jak na nich patrzę, to wypływają mi oczy, dosłownie. To już nie jest to samo. To wygląda teraz jak jakiś szajs dla dzieci. Co? EA zatrudniło pracowników z Epic Gamesa? Wywalać. To ma być Plants vs Zombies, poważne, strzelańskie te dla nastolatków, a nie kurde jakieś beznadzieje dla dzieci. Ta jasne. Od drugiej części bohaterowie gry stali się beznadziejni oraz niepotrzebni. Najlepsze postacie to oryginalna ósemka z GW1, która oczywiście wygląda beznadziejnie w trójce.
Wspomniałem już, że gra ma inny podtytuł, tak? Zapytacie czemu? Jej tłumaczy się tym, że jest niby jakaś bitwa o jakieś miasteczko, w którym żyją rośliny oraz zombie. Poczekajcie, czy było już coś takiego? Nie, nie wydaje mi się. W drugiej części gwałci cię! Dobra, już, okej. Niby kampania dla jednego gracza w tym miasteczku jest większa niż w dwójce, ale po opiniach sugeruję, że są takie same jak w poprzedniej części, tylko że jest ich po prostu więcej. Atrakcje w tym miasteczku są nudne. Gra jest tak bardzo beznadziejna, że ludzie na forach sypią uwagami o to, że serwery są zapychane botami. Ja się pytam, kiedy ta gra przejdzie na model free to play? Nie muszę mieć dostępu do miasteczka, czy tej kampanii, czy skinów, które nic nie robią, tylko multi. Ale żeby przeszli na ten free to play, bo nikt w to nie będzie grał. Jedynka miała fajny, oryginalny pomysł na siebie, dwójka mogła zostać dodana do jedynki jako DLC niż osobna część, ale nadal dwójka to gra serii Garden Warfare. Trzecia część to zupełnie inna gra, kampania jest tak samo nudna, z postaci wyssano cały sens, skiny są tylko do ubioru, tryb Garden Ops się pogorszył. Wiecie co, ja czekam na GW3, co może nastąpić dopiero w 2024, ale czekam. I wiecie, co bym w niej chciał? Po pierwsze, aby gra była przynajmniej na poziomie GW2, choć ja bym wolał na przykład to menu z GW1. Po drugie, aby wyszukiwarka serweru była zaawansowana, a nie beznadziejna. Na poziomie, kurde, no, że GW1, GW2, GW3 cały czas to jest taka sama wyszukiwarka. Po trzecie, aby było można tworzyć serwery z dowolnym trybem zaawansowanymi ustawieniami. Na przykład, aby mógł stworzyć rozgrywkę ogrody kontra grobowce, można grać tylko postaciami z GW1. W każdej drużynie jest max 8 osób, aby nie było aż tak szalonej rozgrywki. Gracze mogą dołączyć, jeśli mają rangę powyżej 50. Po czwarte, kampanię, która zawiera fabułę oraz wciągające misje, na przykład kampania jak w Call of Duty, tam się głównie strzela, ale tam kampanie są wciągające. Po piąte, postacie z reguły mają za dużo życia. Z tego powodu strasznie długo trzeba w kogoś strzelać, aby zdechł. Nie ma znaczenia, czy strzelacie w głowę, czy w nogi. Znaczy trochę ma, bo w głowę trochę więcej zadaje, ale i tak długo trzeba wystrzelać. Powinno być bardziej tak, że jak się postaracie i celujecie w głowę, to zabijacie kogoś na jednego strzała oraz dostajecie punkty za headshota. Na końcu życzę EA, aby stworzyli dobrą grę Garden Warfare, bo jak na razie GW1 jest najlepsze. Zostawiam was z tymi słowami, ja byłem TymeXuS, na razie.